Samorząd elbląski realizuje program Bezpieczny Elbląg. Ten program jest realizowany już od dwunastu lat, natomiast od dwóch lat jest opracowany nowy program i w tym programie funkcjonują jakby cztery y, grupy.
Obok pani.
Mm, Miejski ośrodek y, znajduje się w, w grupie y, do spraw rodziny i spraw społecznych. I w dwa tysiące dwunastym roku położyliśmy nacisk na zjawisko przemocy, które występuje na terenie miasta Elbląga.
Otóż dzisiaj w ogóle w szerokiej przestrzeni naszego życia, w naszej codzienności wiele jest bardzo, bardzo niezrozumiałych kłopotów dla nas, bo jeżeli jest problemem dzisiaj dodzwonić się po pogotowie i powszechnym zjawiskiem już się bierze taksówkę i szybciej zawozi taksówką, aniżeli dodzwania się po wezwaną karetkę, tak, to chcę powiedzieć o czymś takim, drodzy Państwo. Jest propozycja środowiska, w którym funkcjonuję, teraz się przedstawię, być może to jest istotna rzecz. Edmund Szwed, moje nazwisko, reprezentuje takie środowisko osób, które dzielą się z własnymi doświadczeniami z przeszłości, bo zwykle to już życie mają dość bogate zawodowe doświadczenia i inne umiejętności. I myśmy rok temu, ponad rok temu, tutaj zaproponowaliśmy stworzenie infolinii, tak? Infolinii. Powszechnie znany termin każdemu zresztą z nas, jak tu siedzimy. Ale infolinii, infolinii wyjątkowej, bo w Elblągu, po raz pierwszy w Polsce, tej infolinii, która miała na początek mieć zadanie, jak między innymi Warszawa się przygotowuje w drugim półroczu trzynastego roku, Wrocław myśli, Kraków zastanawia się, a Elbląg mógłby jutro tę linię prawie że w dosłowny sposób uruchomić, tak? Ta infolinia pozwoliłaby dodzwonić się, dzwoniąc pod jeden, jedyny numer w każdej sprawie i rozstrzygnąć wszystkie wątpliwości elblążanina w, pod jednym telefonem, tak? I ta infolinia, żeby było ciekawą rzeczą, bo Elbląg jest fenomenalnym miastem. Ja tak dostrzegam wiele potencjału w tym mieście, że ciągle próbuję mówić o rzeczach, które są na wyciągnięcie ręki. Elbląg technicznie jest przygotowany do takiej infolinii prawie że od dzisiaj.
Znowu o szczegółach mogę siadać z, z e, ludźmi, którzy tym się zajmują, przestrzenią, tymi zadaniami i tak dalej, i rozmawiać i uruchamiać, a ta infolinia pozwoliłaby dodzwonić się w każdej sprawie. Ale myśmy wówczas rok temu proponowali infolinię w jednym celu, żeby, żeby każdy elblążanin, babcia, dziadek, młody, starszy, plus osiemdziesiąt, plus powiedzmy dwanaście, mógł dzwoniąc dowiedzieć się, jak załatwić sprawę. Jak załatwić sprawę w urzędzie miasta. Nie wychodząc z domu, to jest ta różnica. Nie wychodząc z domu, wiedzieć, do której z pań trafić właśnie z problemem, chociażby ewentualnie jakimś zjawiskiem początkującym czegoś. Nie trzeba wielkich spotkań, wielkich komisji, ale już powiedzieć, proszę Państwa, mamy problem taki i taki. Ale przede wszystkim załatwić każdą sprawę. Jaki wziąć dokument, jak trafić do którego pokoju, pod który numer, przy którym oknie ta pani siedzi, która z uśmiechem na ustach załatwi tę sprawę, bo już petent przyjdzie z wypełnionymi kwestionariuszami, ponieważ wnuczka czy wnuczek wydrukuje w P D F-ie, powiedzmy, ten zestaw formularzy, wypełni, a babcia podpisze się albo w obecności pracownika, albo sama w, w domu. I przyjdzie, załatwi w ciągu jednej dosłownie krótkiej rozmowy z uśmiechem po obu stronach, bo pani, która będzie załatwiała petenta, będzie uśmiechnięta i też bezstresowo przygotowana, a petent, czyli babcia, dziadek, czy każdy elblążanin, elblążanka, wychodzi z zadowoleniem, bo wszystko załatwiła dosłownie w jednej prawie że chwili. Taka infolinia byłaby zjawiskiem, fenomenem w skali kraju, powtarzam, przysporzyłaby Elblągowi produktu, który się nazywa Made in Elbląg, tak, a tutaj obecna pani dyrektor, myślę, że uśmiecha się właśnie z tego powodu, że to jest miłe sercu i umysłu temu całemu departamentowi. Pan Kamil byłby radosny, bo oświadczyłby do prasy bardzo wyjątkową e, sytuację. Tak, drogie panie, mówię to o rzeczy sto procent realnej, drogie panie, żeby było jasne i żeby było możliwe, to jestem, yy, udowodnić, że to realne, to jestem w stanie gotowy podjąć rozmowę od tej chwili z każdą z osób uprawnionych do tego. Kłaniam się, dziękuję bardzo.
Jeszcze wrócę do infolinii. Jest to wspaniała idea, podkreślam wspaniała, która znajdzie niebawem swoje, mm, swój nie finał, a, a gdzieś e, powiedzmy odzwierciedlenie W systemie monitoringu miasta, którego na dzień dzisiejszy w Elblągu nie ma i to y, wszyscy tutaj jak siedzimy o tym wiemy. Jeżeli chcemy mówić o bezpieczeństwie, to mówimy o monitoringu, który w zasadzie będzie y, miał za zadanie y, nie pilnowania, a, a że tak powiem podążania w ślad za, za tym, aby nikomu nic się złego nie stało. Czyli uruchamianie wszystkich służb w momencie, kiedy tylko coś się zdarzy. To na tym to będzie polegało.
Czy jest pan uprzejmy powiedzieć, że rozpoczną się przygotowania do takiej, tworzenia takiej infolinii?
Tak, tak, tak.
Od strony technicznej? To chcę panu powiedzieć, że jest gotowa od roku czasu taka infolinia do dyspozycji.
Ja bardzo chętnie.
A jako ciekawostkę jeszcze dokończę, jako produkt Elbląga rozpoznawalny w całym kraju, bo każdemu chyba kojarzy się, że kierunek do Elbląga to jest pięćdziesiąt pięć, tak?
Mhm. Tak.
To ja proponuję, proszę zanotować numer telefonu infolinii. pięćdziesiąt pięć dwieście dwadzieścia jeden dwadzieścia dwa dwadzieścia dwa. Jako fenomen to jest jedyna infolinia, z której do, na którą się dodzwoni każdy, każdy z Kaliningradu. Na żadną infolinię w Polsce nikt nie, nie dodzwoni się z Kaliningradu. A jednocześnie pięćdziesiąt pięć, proszę pana, jest produktem Made in Elbląg.
Świetnie. Wobec...
Lepszej, lepszej promocji w Polsce nie ma tego miasta.
Ja rozumiem, że możemy skorzystać z doświadczeń i, i tego, co Państwo już e, przygotowaliście, żeby włączyć Państwa w zespół budowy monitoringu.
Ogromnie będę rad.